To są drzwi do piwnicy, w której znajduje się LNR. Aby je otworzyć, należy tak jak ze zwykłymi klamkami nacisnąć ją. Gdy drzwi się otworzą, pokazują się schody w dół LNR-u. Należy po nich zejść i mamy do wyboru dwa korytarze. Gdy wejdziemy tutaj, po prawej się na lewo i później skręcamy na prawo i widzimy główne drzwi zewnętrzne LNR. Na tych drzwiach widzimy oczywiście od dołu strzelbę, później są uchwyty i tarcza do gry w rzutki. Kiedyś znajdowało tu się styropian i napisany był schron. Lecz teraz jest taka sytuacja, jaka jest obecnie. Wchodzimy teraz do LNR. Widzimy członka w LNR, który sobie siedzi na fotelu swoim. Może zanim wejdziemy do wnętrza LNR i poznamy jego tajemnicę, zagłębmy się w te korytarze. Najpierw pójdziemy na prawą stronę korytarza. Widzimy tutaj plakat i po drugiej stronie również plakat, który członkowie zawiesili.
Posuwamy się naprzód. Teraz po mojej prawej widzimy drzwi, które prowadzą do raju Szamocha. Czasami tam bardzo ostro śmierdzi. Idziemy dalej. Dalej nie będziemy się zagłębiać, ponieważ tam panuje ciemnia. Jeszcze ostatni raz ujęcie na tą ciemnię. Idziemy przed siebie. Tu widzimy piękny napis farbą LNR. I tutaj różne śmieci, które zostawili bardzo nieznośni sąsiedzi. Ruszamy dalej. Zatrzymujemy się i ruszamy dalej. Widzimy tutaj ulotkę. Uwaga, trucizna, spożycie grozi zatruciem. Zachowaj ostrożność. Lecz oczywiście lenerowcy tego nie przestrzegają i według zasad LNR-u jedzą te trutki w celu uchronienia szczurów przed śmiercią. Widzimy tutaj strażnika, który pilnuje wyjścia. Jest to oczywiście ochrona. Tu jest pralnia i suszalnia. Tu jakieś nieznane drzwi, których pochodzenia nie jestem w stanie opisać.
Więc ruszamy teraz do LNR, by zgłębić tajniki LNR. Jak już wspominałem, w LNR, albo i nie wspominałem, w LNR jest bardzo dużo rozrywek, które są rozwijane z dnia na dzień. Taką właśnie rozrywką jest przedstawiona wcześniej tablica. Tutaj lenerowiec nie popisuje się umiejętnością rzucania właśnie tą tablicę, ale chyba teraz mu się uda. Strzał 14, nie, 9, 4, 10. Wynik słaby, ale myślę, że po treningu będzie lepiej. Teraz wchodzimy do wnętrza Leneru, by zapoznać się z jego tajnikami. A więc, jeżeli otwieramy drzwi, widzimy od razu dwa fotele, które są zrobione ze skóry byczej. Skóra byka pochodzi z Hiszpanii. Został on obdarty przez samego szefa Leneru. I właśnie szef przyniósł te skóry i lenerowcy obili te fotele. Są one bardzo wygodne i bardzo pożyteczne, ponieważ zaraz pod nimi znajdują się bardzo fajne przedmioty. Jak widzimy, tu są książki i różne czasopisma, które są nieużyteczne, ale i bardzo pożyteczne w niektórych przypadkach. Po drugiej stronie fotelu mamy już mniej ciekawy obraz. I tu zagadka dla naszych widzów. Co to za substancja? Ja od razu podpowiem, że to na pewno nie jest woda. Widzimy tutaj szafkę, w której znajduje się radio firmy Unitea Diora. Nazywa się Odom, który tak i tak nie działa. Wyżej widzimy firmowe radio Panasonic, kasety, no i różne inne stafy.
Jeszcze w tej szafce u góry się znajdują zbędne rzeczy, które nie nadają się, by były gdzie indziej, tylko tam. Wyżej mamy też różne takie rzeczy i pierdutki. O, jak już wspominałem lub nie wspominałem, tu jest włącznik na światło. Proszę zaprezentować. Działa. Właśnie. Żarówka jest na tą chwilę 200-watowa, więc nie ma problemu z zasilaniem. Tutaj widzimy bardzo dobrze ukryte i wymyślne urządzenie, które umożliwia lenerowcom, gdy nie mają dostępu do klucza, po prostu wzięcie tego przedmiotu i zdobycie klucza, lecz zasada tego działania jest ściśle tajna i nawet ja nie wiem dokładnie, o co w niej chodzi. Tu jest stolik, na którym znajdują się przedmioty różnej wartości. Plakaty i tajemnicza szafka chlebowa LNR, w której znajdują się przydatne i czasami nieprzydatne narzędzia i urządzenia. No na przykład taki śrubokręt. Proszę położyć śrubokręt. O, tam leży taka przyda duża. Ona jest zamykana i otwierana na 4 sposoby. Można je otworzyć ręcznie, mechanicznie i czarami. Na tej półeczce kiedyś znajdowały się dezodoranty, perfumy, oczywiście puste już pakowania i puszki. Teraz znajdują się tutaj świeczki, które umilają pobyt w LNR. W tej półce znajdują się śrubokręty, klucze i właśnie te wspomniane już dezodoranty, pudełko dezodorantów. Tam jest głośnik. To jest piękna, piękna malowidło. W tej tutaj szafce tutaj widzimy, znajdują się przedmioty, o, w tej właśnie znajdują się przedmioty tajne.
Tutaj, jak właśnie tutaj widać, jest to siedziba LNR, szefa LNR, którego właśnie nie ma obecnie, bo jest na zabawie. Dlatego więc możemy przyjrzeć jej się bliżej. Tu jest właśnie pałka szefa, który dostał na rocznicę LNR. Właśnie ta. To była LNR ile? 98? Tak, LNR 98. Dostał ją. Bardzo pięknie zrobiona jest starannie. A to jest druga pałka. Też bardzo fajna. I tutaj są takie różne przedmioty. Tam oczywiście szef ma okulary, pistolet. Tutaj w tym właśnie czerwonym pudle znajduje się właśnie Antoni Jezioran wraz z małżonką. Właśnie to jego małżonka. A gdzie on? Oto i Antoni Jezioran w całej swej okazałości. Piękny jak nigdy. Przebiegły jak zawsze. Przejdźmy może jeszcze tutaj. Tutaj jest dzwonek barowy i sowa drewniana. Może zaprezentujemy, jak działa. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tutaj jeszcze zobaczymy na dół, co jest. Na dole. Tu są różne śmieci. Piłka. Tutaj mamy takie tajne bardzo wejście. Rozwalony rura, która grzeje i jest wędrowcom ciepło. To jest ostatnia nowość. To było ostatnio zrobione, więc to jest nowość w tej dziedzinie. Przejdźmy teraz do strażników.
Tutaj się znajdują właśnie strażnicy LNR. Są to trzy psy, są anonimami oraz jest tu dwóch strażników. To jest Pimpuś, sławny drań wśród przestępców, który został porwany przez tajemniczą księżniczkę i uwięziony. Szef powołał go na to stanowisko. Tutaj właśnie widać otwór nosowy, który jest przystosowany do wdychania nawet najgorszych oparów. Ma broń przystosowaną do działania w nawet najcięższych warunkach. Nie można jej dotykać, bo jeżeli ją ktoś dotknie, on zabija wszystkich w pobliżu 10 mil. Tylko jej nie dotykaj. Tu jest właśnie zajączek. Też ma broń taką samą jak Pimpuś. On ma dwie bronie. To jest laserowa broń. Tak. Zajączek dostał podczas... To jest była broń szefa. Szef podarował zajączkowi, ponieważ zajączek jest bardzo odważny. Podczas drugiej wojny, czy tam trzeciej już ze złodziejami, dostał on bazuką w głowę, na skutek czego był bardzo ranny, lecz przeżył. Pocisk bazuki ugrzązł mu w głowę, lecz dzięki doktorowi Demenowi został on uratowany i przeżył. Jak to możliwe, tego nikt nie wie, ale właśnie to jest właśnie on, ten cały zajączek, który właśnie przeżył to. On ma jedno ucho, bo należał kiedyś do klanu ninji, zajączków. Oderwano mu ucho. Tu jest pani Misiowa. Podobno tak, na piszczy nawet, proszę o, jak fajnie. Pani Misiowa.
Tatanki może zaprezentujemy.
A jeszcze tatanki, tak jest, nasze wrestlingowce. Proszę wyjąć tatanki i inne gady. Te gady znajdują się właśnie w tym pojemniku i zaraz będą rozpakowane i zaprezentowane specjalnie dla LNR. Tutaj właśnie widzimy tatankę El Gigant.
Właśnie to nie jest tatanka, tatanka będzie później. To jest z serii tatanek. To jest El Gigant. Wcześniej nazywany był Phantom. Jest to samica małpy, która została przerobiona na wrestlingowca. Właśnie Kiwa. Ona jest pozbawiona wielu kończyn, ale niektóre kończyny i narządy są dorobione chemicznie i fizycznie. Kiedyś ona była u Buni jako eksponat cioci Róży. Ona miała tą małpkę, wychowywała i szef LNR zdecydował, że El Gigant zostanie przydzielony do wrestlingu, a potem do LNR-u. Historia tej małpy jest bardzo skomplikowana, występowała we wrestlingu, wygrywała niektóre walki. Miała obcięte te właśnie nogi z powodu nadmiernych walk na swoich trenerach. Tak, tutaj jest przerobione te nogi, są wszystko ładnie zlepione, więc ona wygląda prawie jak nowa. Tutaj ma taki schowek, taki specjalny do pieniędzy albo do czegoś. O, na przykład do lotek, czy tam i nie widać nic już. Jeszcze może zobaczymy na jej twarz, jak ona jest zrobiona. Uśmiechnij się bardzo ładnie. O, jaka ładna ta El Gigant. Fanta i El Gigant. Teraz obecnie El Gigant. Piękna małpka. Ona kiedyś była bardzo piękna, ale teraz naprawdę jest jeszcze ładniejsza. Ona ma coś w głowie, chyba jakiś mikroprocesor, czy tam płytkę. O, ona ma dysk CD w głowie wsadzony. Taki szwabski. Ona umie właśnie dzięki temu język niemiecki i polski. Dzięki temu, że ma w głowie tą płytkę. Ona nie jest widoczna, ta płytka, dzięki właśnie tej specjalistycznej chirurgii. Bardzo pięknie jest zrobiona. To jest właśnie tatanka. W całej swojej okazałości. Równie dobra jak El Gigant w sztukach walki. Jak właśnie się domyślacie, i to zresztą widać, kiedyś to był króliczek, który został przerobiony na tatankę. Tu ma widać szwy i właśnie emblemat WCW Wrestling Federation. Czy tam jakiś inny, który sponsoruje wrestling światowy. O właśnie, World Wrestling Federation, bo to w Rosji, Federation. Ona częściowo grała też w Rosji, ale również i w USA.
Mr. Dokta podpisał się. Jeżeli nie wiecie, kto jest Mr. Dokta, to sławny pisarz i chirurg, który ją właśnie pomagał zoperować. W głowie właśnie to stworzenie ma też jakiś mikroprocesor albo jakąś dyskietkę. Już nie powiem właśnie, co to jest dokładnie. Bardzo ładnie jest też zszyta. Więcej pracy jest włożona niż w El Giganta, ponieważ ten zajączek był wielkości takiej, proszę pokazać. Od dołu to był taki, do pasa. Nogi to był króliczek. On był po prostu rozdzielony na cztery części.
Są nogi, tutaj są nogi, i tu głowa taka mała.
Tu są nogi, tu są po prostu dwie kończyny, tu są ręce podzielone i włożone tak i głowa u góry jest. Dobrze, to był Tatanka. Co za twarz piękna tutaj właśnie widać, jak to jest bardzo ładnie zrobione. To jest właśnie anonimowy lub inaczej bezimienny miłośnik wrestlingu, który jest bardzo też dobry w tym sporcie. Ma on bardzo piękne buty. To odróżnia go od innych zawodników, którzy mają bardzo słabe, umięśnione nogi, a on ma właśnie buty twarde. Jest on czego przerobieniem? Bodajże on jest właśnie stworzony z niczego.
Stworzony
Tam El Gigant był stworzony z małpy, Tatanka z zajączka, a on jest stworzony z próżni, czyli z niczego. To było nic i się stało właśnie tym bezimiennym. Nazwijmy go może bezimienny. Nie wiemy nic bardzo wiele o nim, poza tym, że jest bezimienny. I ma ładne skarpetki. Tak. Piękny zawodnik, też jest dobry. On jest najmłodszy z tych wszystkich wrestlingowców. Widzicie tą główkę? Ta główka również może zostać wrestlingowcem. Ale są plany tylko. Jest projekt, jeszcze nie ma projektu, tylko są plany po prostu, żeby zrobić z niego jakiegoś wrestlingowca. Nie wiem, czy to się uda, ale są takie plany po prostu i to jest właśnie głowa z rosyjskiego właśnie misia takiego, który jest drewniany. Może kiedyś będzie on wrestlingowcem. Na razie jest uśpiony i po prostu
Nie czuję bólu.
nie czuje bólu i niczego. Nawet nie widzi, że my go kamerujemy, nagrywamy, że będzie gwiazdą. Może kiedyś, jeżeli zostanie wrestlingowcem.
Bawmy się, niech ten powie.
Tak, powiem, że mamy się bawić i po prostu teraz kończymy naszą wyprawę po LNR. 99. Dokładny czas i godzina, w którym to się dzieje. I jeszcze teraz na zakończenie specjalnie dla LNR i specjalnie dla naszych widzów pokażemy, jak nie powinno się robić w LNR, ale jednak się robi. Takie zachowanie nie jest mile widziane, ale specjalnie dla tego dokumentu jest wykonane. No, zaczynamy. Przez to powstały dwa tulipany. Tak one wyglądają, które stwarzają bardzo duże rany. To była wycieczka po LNR. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.